To jest Cerise. Byłby łatwy, szybki zbiór, gdyby dojrzewały równomiernie. Albo od dołu, ale nie, pomidorki od góry dojrzewają, zaczerwieniają się. Tak to obcięłabym grono. No ale że dwa są zielone, to nie mogę. I pojedynczo trzeba. Bardzo silny, wysoki. Cerise. Plątanina na górze. Cerise. A to ty tak? Pękł. Oj, ręką chyba, wiesz co? O, pewnie, zobacz, jak to lekko odchodzi. Ale tu dużo jest.
Nie, tamte jeszcze nie są takie zielone.
Ale
Zostaw.
to jeszcze tego. A zobacz ten niedobry rejs tomaty, jaki fajny ten podróżnik. To znaczy kwaskowy on jest. Ale daj mi rękę w tym stanowisku, na tym stanowisku może o rany nie wyjdę stąd. Na tym stanowisku może będzie smaczniejszy. Cerise. Drobne w tym roku.
Mogę najbo te bianki nożyczki.
Dobra. Cerise 7 gram.
No, to ile tych trzeba było?
Oj, nie pamiętam. Teraz arbuzy. Mega groniasty czerwony. Cerise, który był wspaniały, słodziutki rok temu, a w tym roku mniej, za to krzak jest wielgachny. To na tyle. Do widzenia.